Pokażę Wam teraz, jak zadbać o swoje bezpieczeństwo i przesłać swoją lokalizację do bliskiej osoby. Wariant pierwszy. Mamy internet, mamy oczywiście G P S. E, najlepiej wykorzystać tą opcję, kiedy dojeżdżamy na jakiś parking, na którym chcemy zostawić, e, czy drogę leśną, na której chcemy zostawić swój samochód. I jeszcze mamy tutaj zasięg internetu. Więc widzicie tutaj, że jestem w miejscu, gdzie zostawiłem swój samochód. Przytrzymuję palcem ten punkt. Jesteśmy teraz w aplikacji Mapy C Z i sugeruję używać tej aplikacji lub innej, która ma podobne mm, funkcjonalności oraz dokładne mapy terenowe, ponieważ oczywiście można to zrobić w Google Maps, ale tam mapy terenu czy lasów no, nie są tak dokładne, nie będzie tam tych ścieżek, które są na mapach turystycznych, więc warto, aby mieć taką aplikację zainstalowaną, jak właśnie Mapy C Z chociażby, i też aby bliska Wam osoba miała ją na swoim telefonie, bo to ułatwi sprawę. Więc widzicie, że mam już dodaną lokalizację, na dole są podane jej współrzędne. Klikamy udostępnij, no i wybieramy wiadomości i widzicie, że dodała mi się automatycznie wiadomość z linkiem do mapy C Z z moją pozycją. Wysyłamy i po wysłaniu S M S a odbiorca otrzyma taki właśnie wycinek mapy. No, tu jest po czesku, ale tym się nie przejmujemy. Najważniejsze, że jest link do mapy. Możemy sobie to kliknąć i widzicie tutaj, warto, aby również nasz odbiorca miał zainstalowaną aplikację, a ewentualnie można otworzyć w przeglądarce. No i po otwarciu zaznacza się, pokazuje się nam ta wysłana pozycja. Wariant drugi, nie mamy internetu, nie mamy również możliwości dzwonienia. Może się tak zdarzyć w miejscu, w którym będziecie biwakować, może po prostu nie być zasięgu sieci cztery G albo pięć G, w zależności z której korzysta Wasz telefon. No i gdybyście chcieli teraz udostępnić swoją pozycję, tak jak przed chwilą, no to zobaczcie, brak połączenia z internetem. Mapy C Z nie wykonają tej operacji, ale to jeszcze nie jest nic straconego, to jeszcze możecie się skontaktować ze swoimi bliskimi. Co należy zrobić? Po pierwsze, e, widzicie, potrzebuje, potrzebujesz połączenia z internetem, aby zobaczyć wszystkie informacje lub zaplanować trasę.
Natomiast są dane G P S do tego miejsca. Ważne jest, aby przełączyć się na inną sieć, ponieważ jeżeli nasz telefon nie łapie sieci cztery G lub pięć G, no to jest bardzo prawdopodobnie, że złapie sieć starszego typu, która ma pokrycie często na terenach właśnie niezamieszkałych, czyli właśnie lasy, jakieś duże tereny górskie, gdzie nie ma się osad ludzkich. W tym celu musimy przejść do ustawień Wi-Fi i sieć, otworzyć ustawienia preferowany typ sieci i przełączyć się na dwa G, trzy G. I teraz mamy już możliwość po pierwsze zadzwonienia, prawdopodobnie, no bo szansa, że znajdziemy się w miejscu, gdzie nie będzie działała nawet sieć trzy G, no to teraz powinniśmy mieć możliwość skontaktowania się z bliską nam osobą za pomocą telefonu czy es em es a. Więc wracamy do naszej nawigacji, kopiujemy naszą pozycję, przechodzimy z powrotem do es em es a, do tego samego, którego używaliśmy wcześniej. No i tu znowu ważna uwaga, zauważcie, że wcześniej wysyłałem es em es a za pomocą czatu R C S. To jest taka funkcjonalność, która szyfruje nam wiadomości. To jest na Androidzie, nie wiem, czy w iOSie również coś takiego jest. W każdym razie, jeżeli będzie włączony czat R C S przy przełączeniu się na sieć trzy G, no to nam tego es em es a nie wyśle, ponieważ nie mamy dostępu do internetu, więc musimy wejść do szczegółów wiadomości. Zwróćcie uwagę, że pełne szyfrowanie jest włączone. Teraz musimy się przełączyć tylko na es em esy, M M esy. Wysyłaj tylko jako S M S, M M S, tak? I mamy szyfrowanie wyłączone i ten czat jest nieaktywny w tym momencie, ale za to możemy po prostu wysyłać zwykłe es em esy i widzicie teraz tą informację na samym dole, S M S-ujesz, M M S-ujesz, ten czat R C S nie jest już w pełni szyfrowany. Musimy wybrać ten typ danych, który chcemy skopiować i na tym wierszu kliknąć, czyli na przykład jeżeli chcemy zwykły, współrzędny taki zapis, jak używany jest na przykład w mapach Google'a, to wybieramy tą pierwszą opcję, pierwszy wiersz i widzicie, skopiowano do schowka. Wracamy do es em es a, wklejamy i piszemy sobie jeszcze jakąś wiadomość. Tutaj mam obóz i wysyłamy. Każdy, kto odbierze tego es em es a, wystarczy, że skopiuje sobie te dane G P S do chociażby mapa, mapy Google'a, czy do innej e, mapy na komputerze, czy w telefonie, e, zobaczy naszą lokalizację. Aby nie być gołosłownym, zobaczmy, jak to będzie wyglądało w mapach Google'a. Wklejamy treść S M S-a. No oczywiście trzeba ten tekst usunąć, aby zostały tylko współrzędne i szukamy. No i widzicie, jest. Udało się określić moją pozycję. No i tak jak wspomniałem, na mapie Google'a nie mamy tych wszystkich ścieżek. Widzieliście, że na mapach C Z tutaj był zaznaczony normalny szlak pieszy, więc dużo lepiej jest korzystać z, z map turystycznych po prostu. No ale nawet i mapa Google'a daje tutaj radę, bo możemy się też przełączyć na widok satelitarny i zobaczyć sobie to miejsce z lotu ptaka. No i to tyle. Chciałem zwrócić uwagę na ten aspekt biwakowania, wędrowania. Po prostu bezpieczeństwo. Zawiadamiajcie bliskich o tym, gdzie przebywacie, zwłaszcza jeżeli nocujecie gdzieś w dziczy. To tyle. Cześć.